Czy kiedykolwiek czułeś, że coś wielkiego szykuje się w twoim życiu? Czy zauważyłeś, że za zmaganiami i niepokojami kryje się boska ręka, która kieruje twoimi krokami? W tym filmie zagłębimy się w nauki Ojciec Pio z Pietrelciny, jednego z największych mistyków w historii Kościoła, aby odkryć trzy wyraźne znaki, że Bóg przygotowuje cię do specjalnej misji. Ojciec Pio nie był tylko zakonnikiem obdarzonym niezwykłymi darami, takimi jak stygmaty, bilokacja i rozeznanie dusz. Był przede wszystkim człowiekiem całkowicie oddanym woli Bożej. Jego rady, głębokie i pełne duchowej autorytetu, przetrwały pokolenia i do dziś mają wpływ na życie wielu ludzi. To właśnie w oparciu o tę mądrość zrozumiemy znaki Bożego powołania. Jeśli oglądasz ten film, uwierz, to nie przypadek. Jest powód, dla którego jesteś tu teraz. Być może Bóg chce przemówić do ciebie poprzez słowa tego świętego. Być może misja, którą ma dla ciebie, jest bliższa niż sobie wyobrażasz, a znaki już zaczęły się pojawiać. W tym filmie odkryjesz trzy najczęstsze znaki, których Bóg używa, aby obudzić swoich wybranych. Ale uwaga, nie są to znaki spektakularne ani cudowne, ale głębokie poruszenia duszy, które według Ojciec Pio ujawniają, że Bóg działa. Dlatego obejrzyj film do końca. Ostatni znak może być dokładnie tym, czego potrzebowałeś dzisiaj usłyszeć. Zanim przejdziemy dalej, skorzystaj z okazji i skomentuj poniżej. Czy czujesz, że Bóg przygotowuje cię do czegoś? Czy przeżyłeś chwile, które wydają się mieć większy cel? Podzielenie się swoim doświadczeniem może pomóc innym rozpoznać znaki w ich własnym życiu. Ojciec Pio mawiał, Bóg przemawia do duszy w ciszy serca. Dzisiaj może przemawiać do ciebie poprzez te słowa. Odkryjmy razem znaki i kto wie, rozpoznajmy wezwanie, które może całkowicie zmienić twoje życie. Aby zrozumieć znaki, które wysyła nam Bóg, należy poznać osobę, która potrafiła je jasno rozpoznać. Ojciec Pio z Pietrelciny. Był on kapucyńskim zakonnikiem, który całe swoje życie poświęcił modlitwie, pokucie i służbie wiernym. Jednak to, co naprawdę uczyniło go znanym na całym świecie, to niezwykłe dary, które otrzymał od Boga oraz sposób, w jaki wykorzystywał te dary, aby pomagać ludziom odnaleźć ich cel w życiu.
Od młodości ojciec Pio miał intensywne doświadczenia mistyczne. Dręczyły go demoniczne wizje, ale pocieszały go również objawienia Jezusa i Matki Boskiej. W wieku 31 lat otrzymał stygmaty, znaki ukrzyżowania Chrystusa na własnym ciele. Zjawisko, które towarzyszyło mu przez 50 lat. Pomimo ciągłego bólu nigdy nie przestał spowiadać, odprawiać mszy i udzielać duchowego przewodnictwa tym, którzy do niego przychodzili. Konfesjonał ojciec Pio stał się prawdziwym centrum duchowej przemiany. Dzięki szczególnemu darowi rozeznania potrafił czytać w duszach ludzi i wskazywać zapomniane lub ukryte grzechy. Wielu, którzy przychodzili do niego z ciekawości, wychodziło płacząc, świadomi, że dotknęło ich coś boskiego. Nie tylko widział grzechy, dostrzegał również znaki misji w życiu każdego człowieka. Według relacji ojciec Pio często mawiał swoim podopiecznym: Bóg ma dla ciebie misję, trwaj w modlitwie i przyjmuj próby z miłością. Dla niego misja każdego człowieka była spleciona z krzyżem. Nie było misji bez bólu ani celu bez poświęcenia. I to właśnie ta wizja pomaga nam zrozumieć znaki, które Bóg wysyła, gdy chce przygotować kogoś do czegoś większego. Niepokój duchowy, kiedy nic więcej nie daje satysfakcji. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że pomimo zdobywania dóbr materialnych, przyjaźni, stabilności, a nawet sukcesu, wciąż czegoś brakuje? To uczucie pustki, którego nie wypełnia żadne osiągnięcie, jest jednym z pierwszych znaków, że Bóg może przygotowywać cię do misji. Ojciec Pio dobrze znał to uczucie i pomagał wielu duszom rozpoznać je jako boskie powołanie. Niepokój duchowy nie jest zwykłą niezadowoleniem. Jest to głębokie pragnienie sensu, wewnętrzna tęsknota, która popycha cię do poszukiwania czegoś poza rutyną. Często pojawia się w ciszy duszy, w momentach, kiedy na zewnątrz wszystko wydaje się być w porządku, ale wewnątrz coś domaga się zmiany. Według ojciec Pio ten niepokój jest echem głosu Boga mówiącego: mam dla ciebie coś więcej. Ojciec Pio często mawiał: dusza tęskni za Bogiem, zanim jeszcze naprawdę go pozna. Tego rodzaju tęsknota sprawia, że niektórzy ludzie porzucają dawne ambicje, zmieniają życie lub zaczynają szukać odpowiedzi w Bogu. A to poszukiwanie jest pierwszym krokiem misji. Wielu z tych, którzy zbliżali się do ojciec Pio, opisywało dokładnie to samo uczucie. Ludzie w każdym wieku, z różnych zawodów i środowisk przychodzili mówiąc: ojciec, nie wiem, co się ze mną dzieje, ale nic mnie już nie satysfakcjonuje.
A on spokojnie odpowiadał: być może Bóg budzi cię do czegoś większego. Niepokój duchowy nie jest karą, jest darem, jest jak przebudzenie. Kiedy Bóg chce przygotować kogoś do jakiegoś celu, zaczyna od odebrania mu upodobania do rzeczy, które wcześniej wydawały się wystarczające. Ten brak przyjemności w rzeczach tego świata otwiera przestrzeń, aby dusza pragnęła tego, co wieczne. Jeśli odczuwasz ten niepokój, nie ignoruj go. Wręcz przeciwnie, przyjmij ten ruch z wiarą. Zacznij więcej się modlić, szukaj chwil ciszy i słuchaj swojej duszy. Być może Duch Święty szepcze ci, że czeka na ciebie misja. Ojciec Pio również ostrzegał nas: nie martw się, jeśli nie rozumiesz wszystkiego od razu. Bóg prowadzi tych, którzy pozwalają się prowadzić. Być może teraz On prowadzi właśnie ciebie. Pojawił się pierwszy znak, a droga dopiero się zaczyna. Nieoczekiwane próby, ogień, który oczyszcza. Czy przeżyłeś chwile, w których wszystko wydawało się rozpadać bez wyjaśnienia? Straty, rozczarowania, choroby lub drzwi, które zamykają się nieoczekiwanie? Te bolesne okresy mogą nie być tylko zbiegiem okoliczności lub pechem. Według duchowych nauk Ojciec Pio nieoczekiwane próby są jednym z najwyraźniejszych znaków, że Bóg przygotowuje cię do specjalnej misji. Ojciec Pio mawiał: nie bój się trudności życia. Pamiętaj, że ogień oczyszcza złoto. Dla niego próby nie były karą, ale narzędziami duchowego szlifowania. Tak jak rzeźbiarz musi usuwać kawałki kamienia, aby odsłonić arcydzieło, tak Bóg pozwala, aby pewne bóle nas kształtowały, wzmacniały i przygotowywały do ponoszenia większej odpowiedzialności. W życiu Ojciec Pio próby były nieustanne. Borykał się z poważnymi chorobami, prześladowaniami w samym Kościele, niezrozumieniem i samotnością. Nawet pomimo widocznych stygmatów wielu wątpiło w jego świętość. Jednak zamiast buntować się, przyjmował każde cierpienie z pokorą, ofiarowując wszystko Bogu i mówiąc: im trudniejsze próby, tym bliżej jestem Chrystusa. Wielu, którzy do niego przychodzili, skarżyło się na cierpienia życia. A on z czułością pomagał im dostrzec, że być może te bóle były częścią procesu przygotowania. Czasami misja wymaga, abyśmy przeszli przez pustynię, zanim dotrzemy do ziemi obiecanej. A na tej pustyni uczymy się ufać, wytrwać i dojrzewać duchowo. Jeśli przechodzisz przez trudny okres, nie myśl, że Bóg o tobie zapomniał. Może być dokładnie odwrotnie. Być może On po cichu cię szkoli, tak jak generał przygotowuje swojego najodważniejszego żołnierza przed bitwą.
Cierpienie przeżywane z wiarą nie jest daremne, zbliża nas do krzyża i pozwala nam kochać głębiej. Ojciec Pio mawiał również, dusz nie zbawiają piękne słowa, ale ofiara serca. Być może twoje serce jest teraz przygotowywane do czegoś, czego jeszcze nie potrafisz sobie wyobrazić. Dlatego nie uciekaj przed próbami. Staw im czoła z odwagą i wiarą. Bóg nie marnuje żadnej łzy tych, którzy Mu ufają. Ogień może teraz płonąć, ale oczyszcza cię on do czegoś wielkiego. Bliskość z Bogiem, cisza, modlitwa i kierownictwo spośród wszystkich znaków, że Bóg przygotowuje kogoś do misji, być może najbardziej subtelnym, a jednocześnie najpotężniejszym jest bliskość z Nim. Nie chodzi tylko o modlitwę z obowiązku, ale o odczuwanie wewnętrznego impulsu, który prowadzi do głębszej modlitwy, prawdziwszej ciszy i ciągłego pragnienia bycia blisko Boga. Jest to trzeci znak, zgodnie z duchowością Ojciec Pio. Dusza zaczyna szukać Boga z pragnieniem, często z miłością. Ojciec Pio mawiał, modlitwa jest kluczem, który otwiera serce Boga. A kiedy Bóg zaczyna przygotowywać kogoś do misji, najpierw otwiera swoje serce. Osoba ta zaczyna odczuwać niemal niewytłumaczalną potrzebę modlitwy, oddalenia się od zgiełku świata i pogłębienia wewnętrznego słuchania. To tak, jakby Duch Święty delikatnie pociągał duszę do świętego miejsca, gdzie może mówić jasno. Wielu wiernych opowiadało, że po spowiedzi u Ojciec Pio lub uczestnictwie w jego mszach odczuwali wewnętrzną zmianę. Ciche wezwanie do częstszego modlenia się, medytowania, częstszego korzystania z sakramentów. Nie był to przypadek. Był to znak, że Bóg przyciągał tę duszę do bardziej intymnej relacji, a misja zaczynała się od tego ponownego spotkania z boskością. Ta bliskość przynosi również rozeznanie. Człowiek zaczyna wyraźniej dostrzegać, co jest zgodne z wolą Bożą, a co nie. Pojawiają się inspiracje, wskazówki, większa wrażliwość na wewnętrzny głos. Ojciec Pio ostrzegał, w ciszy modlitwy Bóg objawia małym duszom wielkie tajemnice. Oznacza to, że im bardziej zbliżamy się do Boga, tym bardziej On może nas prowadzić do właściwej misji. Jeśli odczuwasz pragnienie, aby być bliżej Boga, modlić się więcej, wyciszyć serce, aby Go usłyszeć, nie ignoruj tego.
To duchowe pragnienie jest darem. Jest podstawą każdej prawdziwej misji. Bóg najpierw kształtuje serce, zanim powierzy mu dzieło. Nie wysyła, zanim nie napełni, a napełnia swoją obecnością. Ojciec Pio uczył nas, że bez modlitwy żadna misja nie może się rozwijać. Dlatego jeśli jest to dla ciebie czas ciszy, zanurz się w nim z ufnością. Być może Bóg przygotowuje cię do bycia światłem tam, gdzie panuje ciemność, i siłą tam, gdzie panuje słabość. Po zapoznaniu się z trzema znakami objawionymi przez duchową mądrość Ojciec Pio, nadszedł czas, aby zadać sobie szczere pytanie, czy Bóg wzywa mnie do misji? Być może znaki są już obecne od dawna. Być może niepokój, próby i ciche poszukiwanie Boga nie są tylko etapami życia, ale echem wiecznego powołania. Ojciec Pio nigdy nie postrzegał misji jako czegoś zarezerwowanego wyłącznie dla księży, zakonnic lub wielkich świętych. Dla niego każda ochrzczona osoba ma swój wyjątkowy cel w boskim planie. Czy to jako matka, ojciec, młody człowiek, pracownik, misjonarz, orędownik czy opiekun, każdy ma do spełnienia swoją rolę. A Bóg w swojej mądrości stopniowo objawia tę rolę za pomocą dyskretnych, ale głębokich znaków. Jeśli utożsamiłeś się z tymi trzema znakami, duchowym niepokojem, nieoczekiwanymi próbami i rosnącym pragnieniem bliskości z Bogiem, nie ignoruj ich. To nie przypadek. To niebo puka do drzwi twojego serca. Być może misja, którą Bóg ma dla ciebie, zaczyna się w twoim domu. Być może polega ona na pomocy komuś bliskiemu, zmianie drogi, przebaczeniu, rozpoczęciu od nowa, a nawet głoszeniu Ewangelii w sposób, w jaki tylko ty potrafisz. Ważne jest, aby zrozumieć, że przed wielkimi osiągnięciami Bóg pragnie serca gotowego do działania. Ojciec Pio nauczał nas, czyń dobro i nie martw się o wyniki. To Bóg działa. To zdanie przypomina nam, że nie musimy mieć wszystkiego przygotowanego, ani być idealni, aby przyjąć powołanie. Wystarczy powiedzieć, Panie, oto jestem.